Wielki Post, dzień drugi. Modlitwa na czas Wielkiego Postu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże litościwy, który się prawdziwą pokutą przebłagać dozwalasz, racz przyjąć pokorne prośby nasze, abyśmy święty post Twój, ku zbawieniu ludzkiemu postanowiony, nabożnie obchodząc, umieli przez serdeczną i prawdziwą pokutę sprawiedliwość Twoją przejednać. Wspomóż nas, Boże, najskuteczniejszą łaską Twoją, iżbyśmy mężnie doczesnego świata tego, pogardzając próżnością, wydarłszy się ciału, które z prochu powstałe, w proch ma się obrócić, wiekuistej chwały Twojej pożądali i onej dostąpili, przez zasługi Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzień drugi. Codziennie ofiaruj się Bogu. Święty Alfons Maria de Liguori, stając przed Bogiem. Staraj się zawsze wznosić umysł do Boga i myśleć o wieczności, abyś mógł być zawsze skupiony i możliwie najbardziej zjednoczony z Panem. W ciągu dnia często ofiaruj siebie Bogu, jak zachęca święta Teresa z Awili. Panie, uczyń ze mną to, co Ci się podoba. Powiedz mi, co chcesz, abym czyniła dla Ciebie. Pragnę wszystko to spełnić. Powtarzaj możliwie jak najczęściej akty strzeliste, wyrażające miłość wobec Boga. Święta Teresa często mówiła, że akty strzeliste podtrzymują w sercu ogień świętej miłości, tak jak drewno podtrzymuje ogień. Patrząc na stworzenia, które nie znają i nie kochają Pana Boga, ucz je Bożej miłości i sam módl się z miłością zamiast nich. Kiedy zdarzy ci się popełnić błąd, od razu upokórz się, staraj się podnieść z upadku i żarliwie powtarzaj akty strzeliste wyrażające Twoją miłość wobec Boga. A kiedy spotykają cię przeciwności, ofiaruj Bogu swoje cierpienia, jednocząc się z Jego świętą wolą i przyzwyczajaj się do tego, aby zawsze w przeciwnościach powtarzać: tego pragnie Bóg, a więc pragnę tego i ja. Poddanie się woli Bożej jest miłym aktem Bożej miłości.
W ciągu dnia pamiętajmy o westchnieniach do Pana Jezusa w aktach strzelistych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.